Witamy w programie Sprawa dla Końportera. Dzisiaj sprawa trudna i poruszająca serca każdego miłośnika błota. Na wsi mlekiem i błotem płynącej właściciele jednej ze stajni postanowili zniknąć błoto. Tak, nie przesłyszeli się państwo. Postanowili zniknąć błoto. Z listu, który wysłał do nas jeden z koni zamieszkujący stajnię, wiemy, że właściciele stajni zaczęli układać na błotnistych padokach specjalne kraty zapobiegające jeszcze większemu rozbłoceniu terenu. Nasz specjalny korespondent udał się na miejsce tragedii porozmawiać z mieszkańcami. Tak, dziękuję studiu za głos. Jesteśmy na miejscu i postanowiliśmy popytać mieszkańców o to, co sądzą na temat zmian. Dzień dobry panu, czy moglibyśmy poprosić o kilka słów w tej sprawie? No co ja mam panu powiedzieć, panie korespondencie? Błoto tu zawsze było, nikt nie narzekał, darmową maseczkę można sobie było zrobić, a teraz to ja nie wiem, co to będzie. Dziękujemy za odpowiedź. Może teraz pan? Ale proszę nie zaraz mikrofonu, to drogie rzeczy są. Halo? O, to może pani. No, ja proszę pana, na błoto nigdy nie narzekałam i z dzieckiem wyjść można było, pobabrało się w błocie, ja sobie kopyta na błocie w tym czasie nawilżyłam, a teraz to ja nie wiem, jak ja synowi czas po południu zagospodaruję. Dziękuję bardzo za wypowiedź, to naprawdę zakrawa na łamanie praw społeczności. A teraz czas na reklamę, ale nie odchodźcie od odbiorników, bo po przerwie wrócimy jeszcze do tego palącego tematu. Tu ru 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 ru, reklama. Masz dość błota jesiennej aury pozostającej na sierści twojego konia po każdym padokowaniu? Mamy na to rozwiązanie. Zestaw szczotek od Lullalove poradzi sobie z każdym wyzwaniem. Zaschnięte błoto i kurz? Żaden problem. Usunie wszystko, a ty nie musisz trenować specjalnie na tę okazję bicepsów. Spuszczona grzywa i ogon wymagający pielęgnacji i masażu pobudzającego wzrost. I na to jest sposób. Piasek w podszerstku? Patrzcie, jak go wykurza kolejna ze szczotek. Potrzebujecie czegoś do osuszania? Ściereczka z odpowiednio dobranego materiału nie pozostawi żadnych smug. Potrzebujesz czegoś ultramiękkiego do wrażliwych okolic oczu i pyska? I taka szczotka się znajdzie. A teraz najnowsza nowość. Szczotka do mokrego błota na nogach i kopytach, która sprawdza się nie tylko do czyszczenia na mokro, ale też do usuwania małych, wrednych zaklejek z błota i obornika, które próbowałeś już usuwać wszystkim. Szczotki są pięknie zapakowane, a ich czyszczenie jest bajecznie proste w porównaniu do pozostałych modeli dostępnych na rynku. Bo większość wystarczy przedmuchać albo przejechać po nich ręką i voila. Tu ru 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 ru. Po reklamach. Wracamy na miejsce do stajni pogwałcającej podstawowe prawo koni do dostępu do błota. Udało nam się znaleźć jeszcze jednego konia, który chciałby podzielić się swoimi obserwacjami. Proszę opowiedzieć, jak to wszystko się zaczęło. Czy były jakieś znaki zwiastujące zmiany? Proszę pana, oczywiście, że były. Panie końporterze, to już od dawna było wiadomo, że właścicielom stajni przeszkadza błoto. Najpierw zaczęli nas szczotkować takimi szczotkami Super Shine, po których nawet najskuteczniejsza kąpiel błotna odchodziła w zapomnienie. Potem doszła kolejna szczotka, ta najnowsza, co usuwa błoto jak w tej reklamie. To mokre. A teraz jeszcze to. Ja nie wiem, co im to błoto zrobiło, ale jak my nie zrobimy jakiejś petycji albo pikiety, to całkowicie pozbawią nas dostępu do błota i tyle z tego będzie.